Jak nastawienie na dzisiejszy trening?
Bardzo fajne.
Jutro trzecia i ostatnia runda w tym sezonie. O co będziesz walczył?
Będę próbował walczyć o trzecie miejsce w generalce z Maksymilianem Palmowskim. Na razie mamy tyle samo punktów. A nastawienie na jutrzejszy trening? Jak najszybciej się odnaleźć, bo jeszcze tutaj nigdy nie byłem na motocyklu Stock 125.
Czy ta pogoda pokrzyżuje troszeczkę twoje plany, czy czujesz się pewnie na deszczu?
Ale też no, czuję się trochę pewnie na deszczu, ale też zawsze nie można być za bardzo pewnym, bo to czasami zdradza.
Jak podsumowałbyś ten sezon?
Ten sezon chciałbym podsumować bardzo mile. Fajnie, fajnie, bo mogłem też się spotykać tutaj z kolegami, z Igorem, Maxem, drugim Maxem, Dawidem.
Był inny niż w poprzednich latach?
No na pewno. Rok temu jeździłem w klasie 190 i miałem dalsze pozycje. Przejeżdżałem na pozycjach siódmych, ósmych.